Zobaczmy, co będziesz musiał nam dzisiaj tutaj zaprezentować.
Oto jak będzie wyglądało wyzwanie Michała. W studiu znajduje się grupa piętnastu motocyklistów. Każdy motocykl ma rejestrację składającą się z dwóch liter i czterech cyfr. Michał będzie musiał zapamiętać właściciela i numer rejestracyjny jego pojazdu. W sumie piętnaście osób i piętnaście rejestracji. Michał usiądzie tyłem do motocyklistów, a następnie będzie musiał przyporządkować wybranym losowo trzem motocyklistom ich pojazdy, podając odpowiedni numer rejestracyjny. Zadanie zostanie zaliczone, jeśli Michał prawidłowo poda numery rejestracyjne motocykli ich właścicieli.
Dasz radę?
Dam radę. Jestem gotowy.
Żółwik. Powodzenia.
Ułożenie jego rąk świadczy o tym, że się potwornie stresuje.
piętnaście różnych twarzy, piętnaście motocykli i piętnaście numerów rejestracyjnych. Michał zapamiętuje je właśnie teraz, na żywo, w naszym studiu.
Jestem gotowy.
Idziemy w takim razie na fotel. Bardzo proszę. Do udziału w tym wyzwaniu poprosimy kogoś z publiczności, z Państwa. Bardzo proszę na środek. Jak masz na imię?
Aleksandra.
Olu, twoje zadanie polega na tym, aby wskazać trzech motocyklistów. Stań w takim razie przed pierwszym, którego wybierasz.
Dobrze.
Drugi wybór.
Zamek przystojniaków. Tak jest.
I trzeci wybór, ostatni. Dziękujemy bardzo. Wielkie brawa. A teraz już czas na odgadywanie. Michał, skoncentruj się. Poproszę do siebie zatem właściciela pierwszego motocykla.
Cześć. I B jeden osiem trzy cztery.
Odpowiedź jest prawidłowa! Wielkie brawa. Dziękujemy serdecznie. jeden do zera dla Michała. Bardzo proszę do nas zatem właściciela drugiego motocykla.
J N osiem siedem jeden dwa.
A odpowiedź jest prawidłowa! Dziękujemy bardzo.
Super. No kurczę.
Dobrze. Ostatni motocykl, ostatni właściciel. Jeśli się uda, zaliczysz całe wyzwanie. Zapraszamy zatem do nas trzeciego właściciela.
To ciekawe co, czy trafi.
A S dwa zero dziewięć trzy.
A S dwa zero dziewięć trzy. Twoja odpowiedź jest
Prawidłowa.
prawidłowa! Miałeś rację! Wielkie gratulacje, Michał. Kapitalna sprawa, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.
Zapraszam do naszych jurorów. Zapraszam, zapraszam, Michał. Zrobił to! Zrobił, wielkie brawa.
Tak przytrzymać w niepewności.
On naprawdę tego dokonał, panie doktorze. Na czym polegała trudność w tym, w tym wyzwaniu? Takie retoryczne pytanie.
No, trudność w tym zadaniu polega, żeby zapamiętać te informacje, które są abstrakcyjne, no bo każdy z nas pewnie doświadczył problemu, żeby zapamiętać własny numer rejestracyjny samochodu czy motocykla, jeśli ktoś posiada. A tutaj e, musiałeś zapamiętać piętnaście numerów w ogóle pojazdów, które do ciebie nie należą i skojarzyć je jeszcze z tymi twarzami.
Pamiętasz, Czarku, numer rejestracyjny swojego pierwszego auta?
Pamiętam e, numer rejestracyjny Syreny sto cztery moich rodziców. To był pierwszy samochód, który w ogóle zaistniał w moim życiu. X O zero pięćset czternaście.
No brawa, brawa dla Czarka.
Tak.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
To były dawne czasy.
Anita, miałeś taką sytuację w życiu? Parkujesz samochód, idziesz zapłacić, idziesz i tak... Numer.
No dobra, no miałam, wiadomo, że miałam.
Nie, nie kłam, przyznaj się.
<laughs> Jak zostawiam samochód na parkingu, to zawsze, wiecie, nie zapisuję w komórce, <laughs> gdzie go postawiłam.
To masz karteczkę w portfelu, tak?
Ale jaki skromny jest Michał tutaj, a dokonał rzeczy naprawdę niewiarygodnej na naszych oczach tu, w tym studiu na żywo.
Tak, super, naprawdę.
Zapamiętał piętnaście numerów rejestracyjnych i ich piętnastu właścicieli.